Witam, ja jestem Shane.
A jeden. Dzisiaj zagramy mapkę survivalową.
No mućka, chodź się przywitać.
No to zaczynamy, nie?
No, na, do tej mapki przygotowane jest wiele zadań. My nie będziemy wam zawracać tym głowy. Pierwsze, chyba najłatwiejsze zadanie to wybudować z tego, z tych oto kamieni dom.
Stone Bricks.
A ja wezmę siekierkę i pójdę zajmować się tym, co mi najlepiej wychodzi.
Dobra, ja zrobię dom. I weź... Dobra, to ja może najpierw...
Czyli bycie murzynem.
Zamknij ryj. A nie ty, nie, jak coś. <laughs> Krowa.
Zawracam ci głowę muczeniem swoim.
Czekaj, teraz jak to było? Budować domek i on musi być taki dom.
O, ja pójdę od razu po wełnę na łóżka.
<clears throat> To będzie tak.
Yy, nożyce wzięłaś?
No, masz. Ja właśnie iść po wełnę.
O, tak na Adama Miłosza? Zobacz. Ale
Tak. Tak.
szukamy, szukamy, szukamy.
Tak. Łóżko. Łóżkie. Tak. Oj. Zaraz zrobisz kilofa.
Sorki, ale zapomniałam włączyć stopera, jak zwykle. Ale już wszystko jest gotowe.
To.
A ty co tam robisz?
No dom. To zapomniałeś.
To nie było takie pytanie, że mieliśmy odpowiedzieć, bo coś tam...
A jak to było teraz?
No dobra, nieważne.
Mhm.
Mhm, tak to było.
Dirta jednego sobie stopnąć.
Owiec nie ma.
No jak nie ma, na pewno gdzieś są.
No szukam.
Zrobili mapki bez owiec. Sekundy bym ci ją znalazł.
Eee, no.
Trzy.
Cip, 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 owieczki. Cip, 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 cip.
Kurde.
O, świnie słyszę. Ale owiec nie ma.
Coś mi jest nie tak.
O, kurczaczek, samobójca.
Wiedziałem, czekaj.
I jest owieczka.
Masz jakieś drewno?
Ale gdzie ta owieczka? O! Nie!
Chodź tu z tym drewnem.
Padła wełna jedna.
No nie.
No, tak.
Kurde.
Jedna osoba nie będzie spała.
Czekaj, ja poszukam. Yy, mam szpeconą.
To chyba gdzieś
Ja już do niej dotarł.
widziałeś tą, co ja.
Nie.
No nie.
A tam widać ląd.
O, mamy pajęczyny przecież w skrzynce.
Lipo.
Sieci znaczy się. A z nich można też zrobić wełnę.
No, no tak, a ciekawe, czy nie będzie do czegoś podobno.
No, o, lapis.
Yy, potrzebne. Zrób mi kilofa.
Z czego? Czekaj chwilkę.
No masz tam jakieś drewno, nie?
No dobra, idę. Owieczkę później znajdę.
Oj, już, już mi zaczyna mięsko ubywać.
Craftinga zrobię. No mi dwa już zabrał.
A mi jeden. No tak mi na drodze postawić.
No dawaj kilof, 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 raz, dwa.
Weź sobie. Yy, a ja pójdę zająć się
Zawsze muszę robić wszystko sam.
wycinaniem.
Failowało się coś.
Od kiedy glowstone jaśnie na drzewach?
Mama mnie tego nauczyła.
Robienie kilofa?
Nie. Sadzenia glowstone'owego drzewa. I gatunek.
To taki gatunek.
Babski. Leosia. Hmm, jakby to tutaj przytłumaczyć wam.
No dobra, nie pluj się.
Jestem swabem i lubię naleśniki. Tak.
Żeby dobra sadzonka poleciała.
Tutaj.
O, jest, już jedna jest. Jest git.
Mhm.
Spojrzę na zegarek.
Ła, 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 ła.
O, no już z pięć minut.
Spojrzę na zegarek. Um, już z pięć minut.
No bo nie ustawiłem od początku.
Dobra, nie tłumacz się. O, wągiel.
Wiem, to zawsze moja wina. O, sadzonka, sadzonka, jest.
Ty nic nie mówisz.
Już trzy. O, jest, jak pięknie sobie stała i czekała na mnie.
A jak karton.
M jak miłość, Z jak zginąć.
A jak auto.
Jest piękna piosenka. Zawsze mnie wzrusza. U, dobra. Starczy.
Rozsuchar prowadzącego. Dlaczego zwierząt nie ma w zoo? Bo pouciekały.
Pięć sekund na odpowiedź. Idel powiedział już. Nie liczy się. W następnym odcinku będzie lepszy.
O Hance,
O Hance z klanu.
które kartony niosła.
No weź powiedz y, o tym. No, powiedz o Hance jakiegoś.
Mm, dlaczego Hanka umarła? Czy, pa. Bo spudłowała. Ha, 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 ha.
On już tak ma, że te kawały mu nie wychodzą. Sieci wziąłeś?
No, robiłem jedną wełnę.
Dobra, daj resztę wełny.
Aha, spoko.
I dres, deski. Proszę. Nala.
Dobra.
<clears throat> Od razu sobie zrobimy dwa mieczyki.
Dobrze, teraz przyjrzymy się, jak pracuje nasz robotnik Del.
Dwa kilofiki.
Wkłada do craftingu jakieś przyrządy i wyciąga co? Kilof. Nieprawdopodobne. Tylko w mango.
Rzuciłeś mi tylko trzy wełny. Y, dwa wełny.
No wiem, więcej nie miałem.
Rzuć.
Daj mi kilof.
Mówię, że...
No dwa tylko, jedno spadło.
No jak więcej nie miałeś? No przy... Powinno być sześć na dwa łóżka.
No ale spadło mi. O, żelazo.
Ty, ty weź mnie nie dobijaj, człowieku. Bo muszę z pajęczyny zrobić resztę.
Tak.
No świetny jesteś.
Każdy życie. Coś tam, coś tam, to każdy.
Dłuższe życie każdego kartona to Hanka. Nie, dłuższe życie każdej Hanki to karton.
Weź.
Dwa ciastka. I pork chopy. Tutaj.
A są stejki?
Robimy jeszcze trzy wełny, żeby mieć dla tego osła łóżko.
Hmm. To kopiemy techniką buraczka, cebulaczka. Tutaj, tutaj.
Hmm.
Tak jakoś to było.
Tak.
Że on tak jakoś kopał.
Tak. Może to przemebluję jednak. No, tak będzie lepiej.
Oj, del, del, del. Ja już się boję, co to będzie.
Dałem ci kilo w ogóle?
Tak, tak, dałeś mi.
O nie, ściemnia się.
Ściemnia się.
Zaraz creepery będą, a ja ich nie lubię.
Oj, idę jeszcze wykopię. Albo odłożę do skrzynki.
Tak, o, działa. Wow.
Oj, nie ma miejsca.
Dłuższe życie każdej Hanki to karton.
Weź ty zrób, bo mi, mi się coś buguje.
Dobra, cicho.
Ale weź zrób skrzynkę.
Co mam zrobić?
No skrzynkę jeszcze jedną, bo mi się coś buguje. Minecraft.
Robię.
No szybko. Szybko, bo idzie noc. A ja głodny jestem.
To zjedz sobie pork chopa, po jednym mamy. Daj jednego.
No chwila, zjem jednego.
A, o, o, daj jednego.
I zrób drzwi.
Jeszcze ciastko jest.
Drzwi zrób.
To to na jutro.
A skąd my weźmiemy jedzenie?
Czekaj chwilę.
To co i później będziemy się martwić. No szybko chodź.
Czekaj, jeszcze drzwi. O to.
No, jak pięknie. Czuję się tak... Jeszcze jednej rzeczy brakuje.
Bierz się w kartonie.
<laughs>
Tego. Różowej wełny, żeby był taki męski.
Piecyka. Dobrze, to idziemy spać. Zakładź się.
Good, goodbye.
Do widzenia. To już koniec pierwszego odcinka.
Na.